Wam, moje osobiste zdanie jest takie, że nie uważam tego za nic złego. Jeżeli dorośli faceci chcą się nawalać w lesie, to jest ich sprawa. Lepiej, żeby to robili w lesie niż gdzieś na mieście czy też na stadionie. Ja z tym nie mam absolutnie żadnego problemu, nawet pod jakimś względem świadczy to o jakiejś sile charakteru. Ja osobiście odbieram to naprawdę pozytywnie, ale wiem, że odbiór ogólny jest trochę bardziej negatywny, no ale każdy może na to spojrzeć z zupełnie innej strony. No i na koniec przeszedłem do sprawy kawalerki, ponieważ to jest dla mnie bardzo duży znak zapytania. Ja nie czuję się przekonany wyjaśnieniami Karola Nawrockiego ani sprzed tego wywiadu, ani tymi w ramach tego wywiadu. Po prostu cały czas nie kupuję tej jego historii. Moje zdanie jest takie, o którym zresztą wtedy powiedziałem, że Nawrocki w dzieciństwie, w młodości raczej, a nie w dzieciństwie, robił błędy, że robił rzeczy, których żaden kandydat na prezydenta by nie zrobił, gdyby wiedział, że w ogóle takie możliwość się pojawi, że kiedykolwiek wejdzie do dużej polityki.